Witajcie, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera, tak więc ja mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to rozważcie zostawienie łapeczki w górę i subika, gdyż chcę wbić 100, 500 subów, aby zdobyć partnerstwo od Gianni. A jeszcze troszkę do tego brakuje i tylko wy mi możecie w tym pomóc. Wbijajcie także na Discorda mojego kanału, link znajdziecie w opisie oraz jeżeli sami nie macie War Thundera, chcecie na przykład sobie zagrać, to link do pobrania macie też w opisie. No i oczywiście, jeżeli nie macie dywizjonu, zapraszam do dywizjonu R103. Jakbyście mieli jakiś problem z dołączeniem, też śmiało piszcie do mnie przez Discorda lub do gościa odpowiedzialnego za rekrutację. Jesteśmy bardzo często aktywni, więc śmiało możecie pisać. A jak macie jakieś jeszcze pytania, to oczywiście możecie pisać je w komentarzach lub do mnie przez Discorda. Ja na wszystkie staram się odpowiedzieć, jakieś pytania, prośby, propozycje, a my lecimy. W ogóle nie kojarzę tej mapy. Okej. Teren testu 2271. Nie kojarzę tego zupełnie. Podjedziemy tutaj, może od razu w bok spróbujemy odbić. Nie wiem, czy to strzelało. Ale coś strzela. Dobra, jedziemy ładnie. STA1. To było 18, nie wiem co. Nie, to trzy ciężki miał, czyli STA1. Nie wiem, co to jest. Nie kojarzę zupełnie takiego pojazdu. No ale. To jest coś jak Tiger? Jak Tiger. Dobra. Nashorn. Albo coś w tym stylu. Zawalimy na tą górkę. Mogę oznaczyć? Nie, czemu nie mogę oznaczyć tej górki? A, artyleria przy... What? To wyglądało jak Tiger! Byłem pewien, że to jest Tiger!
A to ja byłem pewien, że to jest Tiger tam, że te krzaki to jest Tiger z krzakami. A tutaj spróbujemy troszeczkę objechać bokiem. Zepsułem, miałem bardzo dobrą pozycję, ja to zepsułem w bardzo głupi sposób. Naprawdę bardzo głupi.
САУ, 2 часа. Дистанция 600 метров. Вижу повреждения. Цель подбита. САУ!
Dobra, jak Tiger.
Дистанция 600 метров.
I w boczek. Kurwa, ale uniki. <laughs> Ale uniki, Matrix. Jakie uniki.
Вижу повреждения! САУ, 12 часов. Дистанция 400 метров. Попадание!
Nie, wreszcie.
Цель уничтожена!
Nie wiem za którym razem. Chyba za trzecim trafieniem. M36.
Союзники przejęli strefę.
M36 po wieży może przebiję. Wolę nie ryzykować.
САУ,
Okej, tu jest naszor.
упор!
Kolega mnie chyba nie widzi. Rykoszet.
Подбита!
Skill issue. No, żebyś wiedział, że skill issue. Oni mi zniszczyli przyrząd do... <clears throat> Pewnie dalmierza nie mogę używać. Dziękuję, kolego. Pomocny jesteś bardzo. No. Naprawmy się szybko. 16 sekund naprawa. Nie wiem, czy to był dobry pomysł się naprawić, jednak zmieniłem zdanie. No ale dobra. A to jest ten D coś tam. No chyba 20 albo 30. Zamontowany, nie jestem pewien, ale jest bardzo groźny dla mnie.
Есть вперед!
I to bardzo groźny. Bo na razie mało zrobiliśmy, ale... Dobra. Na szczęście zajął się naszymi działkami przeciwlotniczymi, artylerią przeciwlotniczą. Więc nas nie będzie raczej atakował. Dobra, ktoś go ściągnął. Bardzo dobrze. Do 3, 3, 5. Wiem, że jakiś D. Że się nie pomyliłem. Po prostu do nie D.
Танк! 12 часов! Близко!
A pozbyliśmy się kolegi. Dobre miejsce do schowania się. Nie, jeżeli samolot to mnie będzie atakował. To ja widziałem tam gościa i chciałem na niego wyjechać. Tylko tyle mogę zrobić. A, Flakpanzer jeszcze. Tego kolegi już nie widziałem. No trudno. Aha, ja wziąłem działko przeciwlotnicze, to akurat już dwóch naszych musiało przylecieć i zacząć robić sieczkę. Kolejny przeciwnik spada. O! Zauważ mnie. Zauważ mnie. Chodź tutaj. Chodź ty. Nie ty! Ty mnie zostaw!
Правая гусеница повреждена!
Okej, chociaż tyle, ale za późno kolegę zauważyłem. Stojącego z góry. Tak, ktoś przejął punkta właśnie. A trzeba uważać, bo samoloty jeszcze latają. Okej, tam jest gdzieś kolega, widzę go. A to, że widzę, to nie oznacza, że mam przestrzał chyba. Mhm.
Бронебойным готово!
ARL. No, nie uciekaj mi, no.
Бронебойным готово!
No, uciekł mi, no.
Dobra, chwila, spróbuję mu wyjechać po prostu na plecy. Nie spodziewa się mnie z tej strony chyba. Już w sumie się niczego nie spodziewa. Taktyczny strzał w bok. I one shot. Nie wiem, gdzie jest flak.
Бронебойным готово!
Pancer ani ARL. Ale
Вижу повреждения!
tam on jest. Jeszcze do mnie strzela.
Двигатель горит!
No niestety. Ja przynajmniej dałem dekapa. Teraz to jest bardzo ważne. Prawda, 50-kami. Bro, really? No, kolega lata. Może by bliżej poleciał, w sensie na mnie bardziej. Widzicie, jak mnie zbombardowałem kolega? No kurczę, no tak się nie robi. Zaraz spróbuję na A podjechać od tej strony. Wiem. No, gdzie on jest? On wjechał tutaj na górę, kolega? W Panterze? Z którym jest dalej zasłonięty przede mną. On chyba nie wie, że to się dało bokiem wyjechać. Dobra, lecę po niego, to jest bardzo ważny kill. I przede wszystkim obrona spawna. Co nie powinienem powiedzieć jako pierwsze. Okej. Pierwszy. Nie strzela. Była Pantera D, chyba, jeśli dobrze pamiętam. Gdzieś za górką stoi kolega. No i dupa. Tyle wspinania na nic. No trudno, może chociaż coś złapiemy? Kogoś?
Левая гусеница повреждена.
Za wysoko. No, szukanie odległości 750 metrów. Do widzenia.
No to pięknie. A my już nie mamy kolejnego pojazdu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Niestety bitwa przegrana. <clears throat> Szkoda. Szkoda, że przegrana, bo <clears throat> nie było tak źle. Aczkolwiek za mało zrobiliśmy, no za mało. Powinniśmy zrobić więcej. No i co? Do kolejnego.